Poprzednio w mistycznym przeznaczeniu.
Księga ciągle wspomina o inkarnacji. Pisana jest jakby kodem.
Co się dzieje? Nie tylko zioła i runy są złe. Związaliśmy się w płomieniu. Nie spłoniemy, odrodzimy się.
Byłem kobietą w poprzednim życiu. Prawie nas zabiłaś, Anita.
Niecodziennie dowiaduję się, że mam siostrę z poprzedniego wcielenia.
Jestem przerażona tym, co odkryliśmy.
Nie mogę tego dłużej ukrywać.
Upadli aniołowie, którzy przybrali ludzką postać, zwodząc kobiety obietnicami wiedzy i mocy.
Czarownica namierzona poznała resztę.
Słuchaj, podobno jesteś fotografem. Potrzebna byłaby mi sesja.
Isa frys fast! A, do diabła! Dlaczego te runy nie chcą się aktywować? Zostaje mi tylko telekineza.
Spokojnie. Anita, źle aktywujesz runy. Runa Isa to lód, a intencję zrobiłaś ziemi. Musisz poczuć energię runy jako jedności z tobą i przetransformować ją. Poza tym to może być karma twojego przeszłego wcielenia. Przywołałaś upadłego, więc runy Odyna się odwróciły. Jara? Jurfal!
Nie popisuj się.
Kto to Anita tak wydzwania?
To ten stary leśny ze szkoły chce sesję jego schroniska. Czeka mnie podróż w góry. Jakoś nie chce mi się robić mu zdjęć.
Mistyczne przeznaczenie.
Właśnie pakuje się na wyjazd. Daniel, opowiadaj, jak układa się z Wiktorem. <laughs> Bzykaliście się już?
Anita jak zwykle wyczucie sto procent. Dla twojej wiadomości, tak. Jak się układa? Dobrze. Jest kochany. Po rytuale regresji w lesie to nam pomogło, inaczej dusilibyśmy te uczucia.
Natomiast dla ciebie nasza podróż w czasie była trudna. Martwię się o ciebie.
Daję sobie radę. Nie będę ukrywać, że martwi mnie fakt polegania tylko na telekinezie, ale muszę zmierzyć się z konsekwencjami z poprzedniego wcielenia.
A, jej, przepraszam, padłam niechcący.
Nic się nie stało.
Sprawdzałam G P S a przed wyjazdem. Wybacz.
Wpaść na tak piękną kobietę w tak ponury dzień to dla mnie zaszczyt.
Dziękuję za komplement, ale nie czerwienię się tak łatwo. <laughs>
Mmm, uwielbiam te nasze wieczory. Pojedziemy gdzieś w ten weekend? Z tobą wszędzie. Za nas.
Co to? Jak nie chciałeś się całować, mogłeś powiedzieć.
No coś ty, to nie ja.
Już dawno powinien tu być. Mam złe przeczucia.
Tutaj jesteś, wiedźmo. Już mi nie uciekniesz.
Zostaw!
Mówiłem ci, że to nie ja.
Dziwne. O co chodzi?
Patrz, odbicie. Co?
Daniel?
Zostaw!
Anita ma kłopoty.
Pieprz się!
Abonent czasowo nie odpowiada.
Cholera! Anita! Odbierz!
Jesteś pewny, że to jest to schronisko?
Tak.
O cholera, było czerwone!
Nie wybaczę sobie, jak coś się stanie. Ciągle mówiła, by ćwiczyć magię. Ona ma tylko telekinezę.
W końcu nastał ten czas, czarownico, a może Astrid. Mój ród zwalcza takich jak ty. Obserwowałem cię od twoich narodzin. Byłaś piękną dziewczynką.
Nie dotykaj mnie, stary, z boku.
To proszek blokujący magię. Myślisz, że nie jestem przygotowany? Dodatkowo otumani cię.
Anita! Proszek blokujący magię.
Odwrócę jego uwagę. Rozwiąż Anitę.
Musimy odejść dalej.
Aktywuję runę, a ty rozprosz ją telekinezą.
Jasne.
Tempo.